Słuchajcie dziewczyny, chłopaki, słuchajcie. Przesilenie wiosenne, czyli równonoc. Czujemy się zmęczeni, śpiący, nic nam się nie chce, jesteśmy zagubieni. Apogeum przesilenia następuje około 21 marca, kiedy to słońce przechodzi przez punkt barana. No i przesiliło mi tableta. Przesiliło mi tableta, przesiliło mi tableta i komórą robię. No warunki mam potworne. Po prostu światło okropne, dźwięk do kitu, brak kostiumów, rekwizytów, obraz zniekształcony. No ale co mam robić? No trudno, robota jest do zrobienia, więc robię kolejny filmik. Jak ja się poświęcam, to tylko ja wiem, dziewczyny i chłopaki. A jaka jest na to recepta? No tableta oddać do serwisu, a my ludziki? Nasz organizm jest zdezorientowany, zaburzony jest rytm dobowy oraz układ trawienny i nerwowy. Uwaga! Otóż możemy pomylić kupkę możemy pomylić z papu. Jak się ratować? Jak się ratować? Suplementy diety. Suplementy diety wzmacniają organizm, usuwają zaburzenia trawienne, lęki i rozkojarzenie umysłowe. To w ogóle można umysłowe? Ale uważajcie, bo flawonoidy zawarte w cytrusach mogą zaburzyć działanie suplementów i po zjedzeniu pomarańczki znów pomylimy papu. Papu, pomylimy papu. Papu, pomylimy papu, papu. Z kupą. Joga, joga, joga. Ćwiczenia, ćwiczenia i herbatka z lukrecji. Na przemian. Herbatka, ćwiczenia, herbatka, ćwiczenia, herbatka, ćwiczenia. Lukrecja. Bylina z rodziny bobowatych. Znana od początku świata, od początku świata. Daje radę wrzodom żołądka, hamuje rozwój próchnicy itd., itd., itd. No ale ta metoda powoduje brak kupki, bo nie dostarczamy papu. No właśnie, papu.
Nie dostarczamy. Powiem wam prawdę. Ja jako stara i niska dziewczyna wszystko już wiem. Powiem wam prawdę. Nie ma rady na przesilenie wiosenne. Ono minie. Ono minie zresztą jak wszystko mija. O, mój drogi Augustynie, wszystko minie, minie, minie. O, mój drogi Augustynie, wszystko minie, bam, bam. Zaśpiewałabym więcej, bo bardzo lubię, ale nie chcę was męczyć.